Czekajcie, inaczej wam pokażę. Bluza jest w serek. Raz, dwa, trzy, cztery.
Na każdym nabiłam cenę.
Cena bluzy 68 zł i mierzę cycki.
Oj, tanio. Czarna M, Mirunia Kajpcio.
Ale co czarnym?
Bluza.
A ja pokazałam czarną? Nie ma czarnych.
Aha, dobrze, przepraszam.
62 na płasko.
62.
Do 68.
62 do 68 mają bluzy. Jest zielona, haki,
To jest khaki. Kakałko piękne.
jest czekolada
I śmietana.
i przepiękna śmietana.
O, piękna.
62 do 68. Kamila, napisz mi kartkę.
Dobrze.
Może być żółta. 6,2 do 6,8 dziewczyny.
Żółte papiery.
W biuście cena bluzy.